Siema. Oliwier
Nie!
jest chory. Ogólnie to jestem u kuzyna, który tam teraz biegnie. Ten niebieski dzban i pieski są. Ogólnie pieski. Lila jest cała biała, Róża jest krówką. O nie, demon! Spadaj! Ogólnie to jest mój taki drugi film. Pierwszy film takiego typu. Taki ośmiominutowy na przykład. Chcecie zobaczyć zdechłego ptaka? O, tu jest. To zdechły ptak, to, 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 to. Czemu ten się tam drze? Co oni robią? Faj M M A, Pudzian versus pies.
Chodź tutaj! A masz!
Ale wy się jej nie bij, okej? A wiesz, że to w, wiesz, że to w internecie będzie, jak ty Lilę bijesz? Przeproś teraz.
Przepraszam.
Nie, inaczej.
Roza!
Przeproś mnie najpierw.
Przepraszam.
A teraz moich widzów przeproś.
Przepraszam.
I powiedz, że ten, kto ma suba, ten jest fajny.
Ten to masuwa jest fajny.
I zrób tak.
Jest.
A ile masz lat?
Pięć.
A.
Lila!
A ile ja mam lat?
Przestań się drzeć tą zabawką.
A ile ja mam lat?
Osiem, ja wiadomo.
Dobrze.
Lila, ile masz lat? Ile, Lila?
Jeszcze sześć minut ten film potrwa.
A, Lila, co ty tak śmierdzisz?
A i, i widzimy się po krótkiej.
Rózia, co ty tak biała?
Jesteśmy na trampolinie z tym Oliwierem małym. O Jezus, kamera! Co jest kamera?
Moja noga!
Schodzimy z trampoliny, bo jest mokra.
Nie?
Czekaj, Oliwier. Masz, nagrywaj mnie na razie.
Dobra.
Nie, tylko tu weź kamerę tam.
Op.
Nie. Patrz, stoisz tutaj i tak trzymaj kamerę, tak żeby całego... Tutaj stajesz. No, trzeba takim dzieciom pomagać, nie? I nie, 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 nie. Tutaj ciągle masz kamerę. Na dół.
No. Czekaj, daj nerwy. Schodzimy ze trampoliny.
Nie!
Ale jest mokra.
Ale to jest... E.
Dobra. Co jest?
Lina!
Co z kamerą jest? Stop. Jest problem z kamerą, więc bywajcie.
Widzę, że jest dobrze.
Bywajcie. Powiedz bywajcie.
Papa.